Bądź Europejczykiem od pierwszej sekundy. Już dziś, punktualnie o północy, specjalne wydanie wiadomości Radia ZET. Posłuchaj, jakie będą pierwsze minuty Polski w zjednoczonej Europie. Będziemy wszędzie tam, gdzie będzie się działo coś ciekawego, na ulicach miast i na granicach. A przez cały nasz pierwszy dzień w Unii, w wiadomościach Radia ZET, relacje z całego kraju, z uroczystości w Dublinie i Brukseli. Wydarzenia, relacje i komentarze przez cały dzień w wiadomościach Radia ZET. Radio ZET. Pierwsze źródło informacji pierwszego dnia w Unii Europejskiej.
Szampany już przygotowane, butelki w dłoniach, no bo jakby to powiedzieć, to już można od 20 zacząć odliczać.
Minęła właśnie
Północ.
Dzwonu Zygmunta nie można usłyszeć z byle okazji. Właśnie teraz jest taka okazja. Od kilku sekund Polska jest członkiem Unii Europejskiej. Słuchacie specjalnego wydania wiadomości Radia ZET pierwszego po wejściu naszego kraju do wspólnoty. Łączymy się od razu z Placem Piłsudskiego w Warszawie. Tutaj trwają oficjalne uroczystości wstąpienia Polski do Unii. Jest tam reporter Radia ZET Jacek Czarnecki. Czy nad Placem Piłsudskiego powiewa już flaga Zjednoczonej Europy?
No miejmy nadzieję, że Polska weszła do Unii punktualnie. Niestety flaga unijna na maszt na placu Piłsudskiego punktualnie na maszt się nie wspięła. Cały czas trwa jeszcze przemówienie prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Przemówienie do dość sporego tłumu warszawiaków, który jest po drugiej stronie placu, ale również do sporej grupy oficjeli, którzy tutaj zostali oficjalnie zaproszeni na tę bardzo specjalną okazję. Jest pierwszy premier niekomunistycznego rządu Tadeusz Mazowiecki, jest prymas Józef Glemp, są członkowie rządu, są członkowie parlamentu, jest dyplomacja. No i w każdej chwili oczekujemy na to, że wreszcie flaga Unii Europejskiej zostanie wciągnięta na maszt. To właśnie w tej chwili prezydent zakończył swoje przemówienie. Słychać krzyki warszawiaków z drugiej strony placu i tam też jest Darek Prosiecki. Jakie są nastroje? On nam już...
Jacku, powiedziałeś, że tutaj jest spory tłum. Rzeczywiście jest spory, ale ten plac nie jest wypełniony po brzegi. Co prawda przyszli tutaj warszawiacy całymi rodzinami, przyszli też ze znajomymi. Widzę, że błyskają flesze. Przed chwilą też widziałem już oficjalną próbę sztucznych ogni, które za chwilę pewno tutaj wybuchną. Za chwilę ta flaga unijna powędruje Na maszt, no i tutaj wybuchną potem brawa, które co jakiś czas są próbowane, są rozgrzewane. Wybuchnie pewna ogólna radość, ogólny uśmiech na twarzach, który pojawia się przez cały czas tutaj u warszawiaków. No i pewnie tutaj będzie bardzo wesoło i bardzo gorąco. Z Placu Piłsudskiego w Warszawie Darek Prosiecki.
I Jacek Czarnecki, Radio ZET.
Cieszy się też Kraków. Wielu mieszkańców Krakowa jest w tej chwili na rynku głównym. Dziś po raz pierwszy zabrzmi nowa wersja hejnału krakowskiego. Łączymy się z Wieżą Mariacką. Jest tam reporter Radia ZET Marcin Kubat.
W Krakowie, ba nawet w Unii Europejskiej tego jeszcze nie było, a mówiąc dokładnie, tego jeszcze nie grali. Hejnał krakowski połączony z Odą do Radości równo o północy, czyli w momencie, kiedy pewnym krokiem stanęliśmy w Unii, najpierw było po staremu, czyli tradycyjny sposób, hejnał zabrzmiał, a zaraz potem Oda do Radości to już po nowemu. Braw na dole, 60 metrów poniżej miejsca, gdzie teraz jestem, nie brakowało. W tej chwili hejnalista odgrywa na drugą stronę świata. Jak na razie hejnał krakowski, za chwilę, posłuchajmy chwilę, będzie grana Oda do Radości. No i tak właśnie brzmi hymn Unii Europejskiej w wykonaniu hejnalisty prosto z wieży mariackiej, ale uwaga, kto chce usłyszeć to jeszcze raz i dokładnie, jest szansa nawet na żywo, bo do Krakowa jutro na 12 w południe można zdążyć z każdego miejsca w Polsce. Właśnie w sobotę o 12 będzie powtórka zagranych razem hejnału i Ody. Nic dwa razy się nie zdarza, ale tym razem okazja jest wyjątkowa. Pierwszy naszą integrację obwieścił dzwon Zygmunta, teraz nietypowy hejnał, tak melodyjnie i w dobrym tonie Kraków podał rękę Unii. Z wieży Kościoła Mariackiego Marcin Kubat, Radio ZET.
Radio ZET. Pierwsze źródło informacji pierwszego dnia w Unii Europejskiej.
Po latach podziałów Europa znów się jednoczy. Witajcie w domu, mówi Radiu ZET szef Parlamentu Europejskiego Pat Cox.
History divided us, and I'm so pleased that in a referendum, the free will of a free Poland voted to join the European Union.
Historia nas podzieliła. Jestem szczęśliwy, że w referendum w wolnej Polsce Polacy opowiedzieli się za wejściem do Unii Europejskiej. Dziś mogę powiedzieć tylko witajcie w domu.
And the only message is welcome home.
Zawsze byliście jego częścią, teraz na dobre wracacie.
You've always belonged here, and now you've arrived.
Więc okazuje się, że wróciliśmy do Europy. Politycy, szefowie rządów nie szczędzą ciepłych słów nowym członkom Unii Europejskiej, a reporter Radia ZET postanowił sprawdzić, jak w praktyce wygląda nasze członkostwo. Krzysztof Bąk, uzbrojony tylko w stary dowód osobisty, właśnie próbuje wjechać do Niemiec. Łączymy się z nim i z przejściem granicznym w Kołbaskowie.
No właśnie jestem na przejściu granicznym w Kołbaskowie, tutaj gdzie zawsze były kolejki samochodów osobowych, zawsze przejeżdżało się w sposób taki, no trzeba było po prostu czekać. Przy pierwszym tak zwanym kiosku, przy pierwszej budce kontrolnej zawsze tutaj był celnik, w tej chwili nie ma celnika. Pan z niemieckiej i z polskiej Straży Granicznej, witam. Czy ja mam tylko dowód, czy ja z dowodem mogę pojechać?
Oczywiście, jedziemy na dowód.
Idziemy do samego Berlina mogę dojechać?
Tak, pan Bąk Krzysztof, tak?
Tak.
Proszę bardzo, kolega.
Alles in Ordnung. Vielen Dank. Tschüss. No i po raz pierwszy czuję się obywatelem pierwszej kategorii, a nie jak zawsze drugiej. Z Kołbaskowa Krzysztof Bąk, Radio ZET.
A na Łysej Polanie, na przejściu granicznym między Polską a Słowacją właśnie teraz trwa wielkie zamieszanie. Tam w drzazgi już za chwilę górale nasi i słowaccy rozbiją szlaban graniczny. Na miejscu jest reporterka Radia ZET Beata Sabała-Zielińska.
W ruch poszły ciupagi i piły kilkunastu górali po naszej słowackiej stronie wzięło się do dzieła z zapałem. Ale pod ich ciosami nie pada prawdziwy biało-czerwony graniczny szlaban, tylko czterometrowa drewniana atrapa. Tu chodzi o symboliczne pokonanie granic, usprawiedliwiają się górale, którzy jak widzą już kończą swoje dzieło. Obok mnie stoi pan Bronisław, który z zapałem macha ciupagą.
Rąbiemy jednakowo i rąbać będziemy, bo nie ma już teraz szlabanów, nie ma granic, bo jest jedność.
No zabawa jest tutaj naprawdę przednia, gra kapela góralska jeszcze na góralską nutę, choć z ust bardzo licznie zgromadzonych ceprów i gości słychać już było odę do radości. Z Łysej Polany Beata Sabała-Zielińska, Radio ZET.
I sprawdźmy, jak wygląda sytuacja na naszej wschodniej granicy. Na wszystkich przejściach stoją już nowe znaki, wydzielono pasy odpraw dla obywateli Unii i innych krajów. Dokładnie o północy pogranicznicy zdjęli zakrywające je zasłony. W tym czasie ich koledzy witali wjeżdżających z Rosji do Polski podróżnych. Wielkiej fety nie ma, ale mamy dla nich niespodziankę. Każdy dostaje kwiatek, powiedział Radiu ZET podpułkownik Franciszek Jaroński, rzecznik Warmińsko-Mazurskiej Straży Granicznej.
Radio ZET. Pierwsze źródło informacji pierwszego dnia w Unii Europejskiej.
Poszerzenia Unii Europejskiej chyba nigdzie nie odczuwa się bardziej niż w Brukseli. W unijnych instytucjach o niczym innym nie mówiło się już od kilku dni. W Brukseli na głównym zabytkowym placu miasta rozszerzenie Unii wita kilka tysięcy ludzi. Na miejscu jest korespondent Radia ZET Rafał Rudnicki.
To wielkie święto, bo tak mówi się tu w Brukseli o historycznym poszerzeniu Unii Europejskiej. Popsuła trochę pogoda. Od kilku godzin lał deszcz. To sprawiło, że na Grand Place w samym sercu brukselskiej starówki, to kilkadziesiąt metrów ode mnie, jest mniej ludzi niż mogłoby być. Od popołudnia występowali po kolei artyści ze wszystkich krajów wchodzących do Unii. W unijnych instytucjach teraz oczywiście pustki, ale jutro zawisną na masztach flagi już nie 15, a 25 krajów Unii Europejskiej. Teraz wszystko się zmieni. Mamy prawo głosu i wpływ na wszystkie decyzje, mówił Radiu ZET przed chwilą nasz ambasador przy Unii Marek Grela. Tu w Brukseli nikt chyba nie ma wątpliwości. Jesteśmy już w Unii Europejskiej. Z centrum Brukseli Rafał Rudnicki, Radio ZET.
W Irlandii północ dopiero za godzinę, ale świętowanie już trwa. Tłumy Irlandczyków witają nowych, jak mówią, sąsiadów na placu pod Dublinem. Irlandia przewodnicząca teraz całej Unii przywitała największym w Europie pokazem ogni sztucznych. Widziały to specjalne wysłanniczki Radia ZET.
Takiego nieba Europa jeszcze nie widziała, kiedy w górę wystrzeliły setki kolorowych fajerwerków. Tłumy Irlandczyków na plaży pod Dublinem najpierw zaniemówiły z zachwytu, a potem były okrzyki szczęścia i wielka radość.
Radio ZET. Pierwsze źródło informacji pierwszego dnia w Unii Europejskiej.
Rozszerzenie to naprawdę dobra okazja do zabawy. Udowadniają to Warszawa i Berlin na Placu Zamkowym i w Konzerthaus trwa koncert Welcome Europe. Na scenach w obu stolicach śpiewają artyści z 10 krajów wstępujących do Unii Europejskiej. Reporter Radia ZET jest w Warszawie i obserwuje koncert.
Ludzie na placu stoją tak ciasno stłoczeni, że trudno się przecisnąć. Od kilku godzin tłum cały czas gęstniał. Wielu z nich nie wyobraża sobie spędzenia tej chwili w domu.
Będę przez całą noc chodził z flagą i świętował. Będę się dobrze bawił, a jednocześnie trzymał flagę w jednej ręce. Wielki dzień, wspaniały dzień, na który długo czekałem i wreszcie się spełni.
Chociaż to, co dzieje się na scenie, widzi niewiele osób, to nie słychać żadnych gwizdów, niezadowolenia. Atmosfera jest naprawdę wielkiej radości. Z Placu Zamkowego w Warszawie Marek Zalewski, Radio ZET.
Wielka radość, ale zupełnie inne atrakcje w Gdyni. Do Unii Europejskiej Gdynia weszła razem z polskim bigosem. Najlepsi kucharze przygotowali półtorej tony, czyli ponad 4000 porcji tego specjału. I choć zimno dokucza gdynianom niemiłosiernie, temperatura na skwerze Kościuszki teraz nie przekracza kilku stopni, amatorów eurobigosu i wspólnego świętowania nie brakowało.
750 kg kiszonej kapusty, 350 świeżej, 10 litrów wina, 150 kg mięsa, 120 kiełbasy.
Kochani, pełne, pełne, pełne ładujemy, pełne, pełniutkie, tak. Dołóż tutaj jeszcze.
Pychota!
Dzieje się wokół nas historia. Chcemy wspólnie zaznaczyć, że Gdynia jest europejska, zawsze była europejska. Myśli bardzo optymistycznie o swojej perspektywie w Zjednoczonej Europie.
Mieszkańcy Lublina też są już Europejczykami. Przechodząc przez bramę dwóch Unii, uderzając w dzwon Europy, wstępują do Unii mieszkańcy właśnie Lublina. Brama została zamontowana na głównym deptaku miasta. To wzruszający moment. Coś się zmienia, mówili ludzie po przejściu przez bramę.
W Europie już jestem.
Trochę mi serce tak szybciej bije.
Polska wchodzi do Unii, to jest takie ważne.
Oczekuję przede wszystkim tego, żeby polityka się trochę poprawiła.
Nie będzie lepiej, a będzie inaczej może. O.
To nasze państwo się stało członkiem Unii Europejskiej, a my jakby Europejczykami. Ja myślę, że to coś w rodzaju współczesnego szlachectwa, coś co zobowiązuje, to znaczy czyste zęby, czyste buty, czyste sumienie.
A w nocy Lublinianie przywitają wstąpienie Polski do Unii na Placu Zamkowym. Ojców sukcesu zawsze jest wielu. W przypadkach naszego wejścia do Unii Europejskiej tak jest rzeczywiście. Drogę do zjednoczenia Europy torowało wielu z nas przez wiele lat. Ale w takim momencie nie sposób zapomnieć o tych, od których wszystko się zaczęło. Stoczniowców i ich strajku w sierpniu 1980 roku w Gdańsku. Wybuchł w Stoczni Gdańskiej 14 sierpnia był protestem przeciw zwolnieniu z pracy suwnicowej Anny Walentynowicz. Jesteśmy. Od 13 minut Polska jest członkiem europejskiej rodziny. To pierwszy dzień maja 2004 roku.
Radio ZET.